czwartego marca zużyta rakieta nośna rozbije się o Księżyc, ale nie będzie to rakieta, którą zasugerowano pod koniec stycznia. Okazało się, że rakieta, która ma rozbić się o Księżyc na początku marca, została zbudowana przez Chiny, a nie SpaceX. Wstępne obliczenia grupy obserwatorów wskazywały na jedną z rakiet Falcon dziewięć firmy SpaceX jako impaktor. To sprawiło, że wszyscy od komentatorów na Twitterze po Europejską Agencję Kosmiczną zaczęli atakować firmę Elona Muska i jej założyciela za spustoszenie naszego orbitalnego towarzysza. Europejska Agencja Kosmiczna chytrze zauważa, że podczas gdy ich ostatni start kosmicznego teleskopu Jamesa Webba odbył się po podobnej orbicie, to jego górny stopień uniknął porównywalnego losu dzięki specjalnie opracowanemu i odpowiednio dobranemu manewrowi. Ale przynajmniej tym razem to nie wina Muska. Zaktualizowane obliczenia pokazują, że booster należał nie do Falcona dziewięć, ale do rakiety Długi Marsz trzy C, która wystrzeliła chińską misję księżycową w dwa tysiące czternastym roku. Misja ta, nazwana Chang'e pięć T jeden, była swego rodzaju wstępem dla misji Chang'e pięć, która w dwa tysiące dwudziestym roku miała za zadanie zebrać i zabrać na Ziemię księżycowe próbki. To pierwszy raz, kiedy obiekt niekojarzony od razu z misją księżycową zostanie zarejestrowany jako uderzający w Księżyc. W drodze na Księżyc rakieta wyrzuciła swój drugi stopień wspomagający, który znalazł się na szerokiej orbicie wokół Ziemi. W dwa tysiące piętnastym roku Catalina Sky Survey, projekt NASA zajmujący się poszukiwaniem asteroid i komet bliskich Ziemi, zauważył booster, początkowo myśląc, że jest to asteroida. Wtedy kilku naukowców, w tym Bill Gray, który prowadzi popularny blog o nazwie Projekt Pluton, śledzący obiekty bliskie Ziemi, zaczęło próbować ustalić, czym to jest. Jak pisze Gray we wpisie na swoim blogu, zauważyli oni, że ten obiekt minął Księżyc zaledwie dwa dni po tym, jak rakieta SpaceX wystrzeliwująca Deep Space Climate Observatory opuściła Ziemię. W połączeniu z kilkoma innymi informacjami o tym, jak się poruszała, Gray uznał za rozsądne, by założyć, że winowajcą był booster Falcona dziewięć właśnie z tej misji. Następnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Gray poprosił o więcej danych na temat trajektorii rakiety i stwierdził, że jest ona na bezpośrednim kursie kolizyjnym z Księżycem. Ale nieco ponad miesiąc później Gray twierdzi, że otrzymał maila od Johna Giorgini, pracownika Jet Propulsion Laboratory. Według treści maila misja Deep Space Climate Observatory nigdy tak naprawdę nie przeleciała obok Księżyca. Tak więc Falcon dziewięć przestał być potencjalnym winowajcą tej sytuacji.
Gray znalazł dane dotyczące trajektorii misji Chang'e pięć T jeden z dwa tysiące czternastego roku, które umiejscowiły ją niemal dokładnie w miejscu, gdzie wcześniej pomylono drugi stopień z asteroidą. To dość przekonujący dowód na to, że chiński booster jest tym, który jest w drodze do lądowania na Księżycu. Według obliczeń rakieta prawdopodobnie uderzy gdzieś w krater Hertzsprung na niewidocznej stronie Księżyca bądź w jego pobliżu. Jednak nie ma co martwić się o powierzchnię Księżyca. Bez atmosfery Księżyc jest narażony na uderzenia wszelkiego rodzaju skał kosmicznych i nie jest to pierwszy przypadek, kiedy człowiek rozbija coś na Księżycu. Istnieje bogata historia kawałków metalu stworzonego przez człowieka, które dotykają powierzchni naszego satelity. Od twardych, rozbitych lądowań pierwszych misji księżycowych w późnych latach pięćdziesiątych i wczesnych sześćdziesiątych do celowych uderzeń boosterów rakiet Saturn pięć misji Apollo, które testowały sejsmometry pozostawione na Księżycu przez astronautów. Jednak ta sytuacja wskazuje na większy problem dla lotów kosmicznych. Podczas gdy skupiamy się na niższych orbitach, gdzie pełno jest śmieci kosmicznych, które mogą zniszczyć satelity, a nawet zakłócać ludzkie misje, to na wyższych orbitach również jest mnóstwo śmieci. Jest cała masa rzeczy, które wyleciały tam w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych i nie mamy pojęcia, co się z nimi stało. Obliczenie, gdzie te obiekty znajdują się nawet za kilka lat, jest kolejnym wyzwaniem. W większej odległości od Ziemi grawitacja Słońca i Księżyca oddziałuje na obiekty, wykrzywiając ich orbity w skomplikowany sposób. Co więcej, nie ma również instytucji czy osób, które śledziłyby na bieżąco takie obiekty. A kto wie, może nie jest to pierwszy raz, gdy taki kosmiczny śmieć uderza w powierzchnię Księżyca. Jeżeli materiał Ci się podobał, to zostaw kciuka w górze oraz subskrypcję na kanale, by nie przegapić żadnych kolejnych materiałów. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Kosmiczna piona!